Zakończył się konkurs Poszukiwacze czystego powietrza – Smog, organizowany przez kielecką Straż Miejską. Jego zasadniczym celem było podniesienie świadomości ekologicznej najmłodszych mieszkańców Kielc i ich rodzin.
Blisko dwustu uczestników, w tym nie tylko dzieciaków, ponieważ dzieciaki startowały także w drużynach, w zespołach z rodzicami, więc to było fantastyczne dla nas, że mogliśmy połączyć aspekt edukacyjny oraz ten aspekt bliskości i rodzinnej współpracy w ramach realizacji tego działania ekologicznego.
Organizatorzy chcieli przybliżyć zagrożenie, jakie niesie za sobą smog oraz ukazać sposoby jego zapobiegania. Prace konkursowe można było przygotować w jednej z trzech kategorii. Były to między innymi propozycje plastyczne, jak na przykład komiks czy kolorowanka.
Przygotowałam kolorowankę, która była jakby humanizacją smogu. To było takie sześć stron, w których jakby ten smog był pod postacią kobiety i były pokazane różne takie scenki, które miały jakby pokazywać, w jaki sposób to powstaje, w jaki sposób te, sobie z tym walczyć. A zdecydowałam się na udział w konkursie, bo po prostu bardzo lubię rysować i chciałam coś dobrego z tego zrobić.
Trzecią kategorią była krótka forma literacka, na przykład wiersz, rymowanka lub fraszka.
Wstałem rano, znów to samo. Spójrz za okno, mamo. Mama powiedziała, żebym napisał ten wiersz i pomyślałem, że nie będzie o mamie, jak mama po prostu powiedziała, żebym napisał wiersz.
Poziom nadesłanych prac był bardzo wysoki. Jurorzy, którzy je oceniali, mieli twardy orzech do zgryzienia. Stąd przyznanych zostało wiele nagród pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia, a także szereg wyróżnień.
Byłam bardzo zaskoczona różnorodnością tych prac, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o same plakaty, no dzieciaki są tak pomysłowe, niektóre były też, no nie ukrywam, że pełne grozy, no bo no niestety smog to też efekty zdrowotne, a nawet i śmierć, w związku z czym niektóre prace były bardzo odważne, niemniej jednak cel był taki, aby uzmysłowić nam wszystkim, jak bardzo ważne jest czyste powietrze i jakie niebezpieczeństwo niesie za sobą właśnie smog.
Patronat honorowy nad konkursem objął prezydent miasta Kielce Bogdan Wenta.